Jeep XJ, konserwacja nadkoli, wnęk, wspawywanie reparaturek, tak jak tu była wspawana, tak samo i tutaj. Oczywiście to jest stara. W Jeepie była wykonywana konserwacja 2 lata temu amerykańskim środkiem, który się kładzie bezpośrednio na umyte auto. Oczywiście chciałem pokazać, co z tego środka zostaje pod palcem. Wszystko schodzi. Koszt 1500 zł. Miejsca jak tu w ogóle nie były zakonserwowane. Także no jest korozja. Dobrze, że tylko zewnętrzna. Tu była robiona wstawka. Oczywiście blacha na blachę. Masa uszczelniająca. Wszystko schodzi, nie było nic odtłuszczone, nie było zmatowione. Także tak to wygląda. Co było robione przy tych nadkolach? A więc resztki tego zabezpieczenia, wszystko było ściągane. Cała korozja, nalot, wszystko było szlifowane, czyszczone, odtłuszczone. Na to szedł neutralizator rdzy Dintrol. Po 24 godzinach był kładziony epoksyd Novola dwuskładnikowy, nakładany pędzlem, dwie warstwy. Czemu pędzlem? No, żeby sięgnąć w każdy zakamarek, żeby tą warstwę zrobić troszkę grubszą. Jest to auto terenowe, więc no tutaj trochę inaczej te naprawy wyglądają. Nie zwraca się uwagi na estetykę tak bardzo, tylko na to, żeby to wytrzymało lata. Także auto jest narażone na jakieś odpryski kamieni, wodę i inne czynniki. No więc tak, epoksyd. Na epoksyd szła masa uszczelniająca, masa poliuretanowa, przepraszam, nakładana pędzlem. Znowu, czemu pędzlem? No bo nie musi to wyglądać estetycznie. I dlatego no, nakładana pędzlem. Oczywiście w autach osobowych jest to nakładane specjalnym pistoletem, który tworzy strukturę taką jak w nowych samochodach. Tu nie było potrzeby tego robić.
Co na masę? Na masę by była nakładana sika. Już praktycznie ostatnia warstwa. A na sikę jeszcze był położony wosk. Widać dopiero co nałożony, jeszcze świeży. To jest wosk z APP W100. Charakteryzuje się tym, że nie pęka, cały czas utrzymuje się tak samo, czyli cały czas jest miękki, cały czas fajnie chroni to nadkole. Tak samo i tutaj na rantach był nałożony. Oczywiście na to proszę nie zwracać uwagi, bo tu idzie plastikowe nadkole, więc to nie będzie widoczne, a zawsze pod takimi plastikowymi nadkolami, osłonami gromadzi się piasek, wilgoć. Także tu była położona, o, proszę zobaczyć. Oczywiście to też było robione przez kogoś. Ja już tego nie ruszałem. Jeszcze się trzyma i myślę, że potrzyma się dość długo. Tak samo jak to całe zabezpieczenie, myślę, że wytrzyma no lata. Jedyne co raz na 5 lat można po prostu opalarką przelecieć tu, trochę ten wosk rozpuścić, pędzlem trochę rozmasować, no i nałożyć nową warstwę cienką. I tyle. I nic więcej tu już nie trzeba robić. Jest to zabezpieczone. Każdy zakamarek. Nic nie jest ominięte. Oczywiście można wykonać taką konserwację na całym aucie. Oczywiście na podwoziu, w tych wnękach. Oczywiście wiąże się to z pracą, bo trzeba sięgnąć w te najmniejsze szczeliny, bo to jest najważniejsze w takich autach. Czyli co jest ważne? Tu ranty wszystkie. To jest ważne. Proszę. To jest ważne. To jest najważniejsze. W kołnierz tutaj poszła masa uszczelniająca.
Także tak jak mówię, jest to zakonserwowane nie żadnym amerykańskim środkiem. Wszystko jest sprawdzane kilkukrotnie latarką inspekcyjną. Także no, auto się nie robi w jeden dzień, w kilka godzin, tylko no trzeba poświęcić naprawdę kilka dni, żeby całe auto tak zrobić. I to kilka dni od rana do wieczora, bo jeśli się zrobi jakiś błąd, jeśli się czegoś nie zrobi od niechcenia, to wszystko wyjdzie. Wszystko trzeba zrobić tak jak nakazuje instrukcja. Także to wszystko też będzie robione. Tutaj te wszystkie kołnierze będą zabezpieczone. I oczywiście wcale nie trzeba piaskować, jeśli auto jest jeszcze w nie takim złym stanie, gdzie tu no, ta wstawka będzie trzeba ją zrobić od nowa, wyciąć to wszystko, bo to w ogóle nie zda egzaminu. Tu już pewnie tam jest woda i rdza, to na 100%. Także jak ktoś jest zainteresowany i chce zrobić auto naprawdę dobrze, a nie tanio, ponieważ wiadomo, i środki, i czas, który się poświęca na zrobienie takiego auta. Także to nie, summa summarum nie może kosztować 1000 zł. To jest nierealne. Jedna wnęka takiego nadkola razem z pracą, z środkami, z woskiem kosztuje 400 zł. Uważam, że nie jest to wcale dużo, ponieważ jest to zakonserwowane już praktycznie dożywotnio. To naprawdę jest no raczej spod tego rdza nie wyjdzie, nie ma takiej możliwości. Nawet jakby auto stało w soli, także nie ma to takiej możliwości, żeby ten element zaczął korodować.